Wanda Chotomska, to już pora na Wigilię, to już pora na Wigilię, to już czas, a tu jeszcze kogoś nie ma pośród nas. A tu jeszcze, a tu jeszcze ktoś ma przyjść, bo przy stole wolne miejsce czeka dziś. Gwiazdo betlejemska, prowadź go przez świat, żeby razem z nami przy tym stole siadł. Prowadź go tu do nas, z tych dalekich dróg, żeby razem z nami kolędować mógł. Daj mu światło, bo tak łatwo zmylić ślad. Daj nadzieję, kiedy oczy wieje wiatr. Znudzonemu, zmęczonemu pomóż iść, bo samotny nikt nie może zostać dziś.